Apel Stronnictwa Pracy do narodu niemieckiego. Profesor Wrzesiński.
Ubolewamy nad sytuacją, jaka zaistniała w noc sylwestrową w miastach na terenie Niemiec, w których młodzi Arabowie dopuścili się napastowania seksualnego młodych niemieckich kobiet. Tę informację wywodzimy z treści waszego dziennika Die Welt i ty- tygodnika Welt am Sonntag, gdzie napisano, że Arabom, głównie Syryjczykom, sprawcom chodziło przede wszystkim o czyny seksualne, co było koszmarem dla wielu młodych kobiet. Według oświadczenia policjantów władze niemieckie nie zabezpieczyły należycie imprez sylwestrowych w niemieckich miastach, delegując zbyt małą ilość funkcjonariuszy do utrzymania ładu i porządku. Jesteśmy zaniepokojeni tymi wydarzeniami, które pokazały, że uchodźcy arabscy dewastują nasz europejski ład, porządek i obyczaje, stosując przemoc, rozboje, terroryzm, gwałty i inne nieetyczne działania. Wasze władze ukrywały ten stan rzeczy przez sześć dni, kierując podejrzenia na bliżej nieokreślone gangi afrykańskie. Podczas gdy policjanci informowali, że są to głównie syryjscy Arabowie, ostatni uchodźcy. Te karygodne działania wymagają radykalnych i skutecznych przeciwdziałań oraz uwzględnienia możliwości solidarnej współpracy i współdziałań z innymi krajami naszej Unii Europejskiej, w tym z Polską, w takim choćby zakresie jak pomoc służb mundurowych i cywilnych w zabezpieczeniu dużych imprez masowych i bezpośredni udział w tych imprezach w celu zawiązywania solidarnościowej więzi z niemieckimi uczestnikami, równocześnie rówieśniczych stowarzyszeń i organizacji z krajów Unii Europejskiej, w tym również z Polski. Nasze oburzenie bulwersującymi wypadkami ze strony arabskich uchodźców i brakiem skutecznego przeciwdziałania władz i służb niemieckich pogłębiają również negatywne i nieodpowiedzialne wypowiedzi pod adresem Polski niektórych polityków niemieckich. Na przykład Martin Schulz, przewodniczący Parlamentu Europejskiego, powiedział, że w Polsce dokonano zamachu stanu, że rządzący Polską zbliżają się do polityki Putina.
Podkreślamy z całą stanowczością, że w Polsce w dwa tysiące piętnastym roku odbyły się de- demokratyczne wybory, podczas których polski naród wybrał prezydenta Polski Andrzeja Dudę i parlament, a wybrana większość wyłoniła polski rząd. I niezrozumiałe są dla nas niektóre wypowiedzi waszych polityków, które szkodzą naszym wzajemnym stosunkom. Przesyłamy serdeczne pozdrowienia i noworoczne życzenia pomyślności dla całego narodu niemieckiego w nowym dwa tysiące szesnastym roku. Na ręce ambasadora Republiki Federalnej Niemiec, pana Rudolfa Nikel.